W sali lustrzanej Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu odbyła się uroczystość trzynastolecia Lubańskiego Stowarzyszenia Abstynentów Odnowa.
Nasze stowarzyszenie powstało po Niezapominajce, po klubie Niezapominajka. Dzisiaj to jest stowarzyszenie zarejestrowane przez sąd od dwutysięcznego roku. No co zrobiliśmy? Myślę, że zrobiliśmy bardzo dużo. Bardzo dużo ludzi w, w Lubaniu, w powiecie lubańskim e, trzeźwieje, nie pije, spotyka się na grupach aowskich, które dwie są u nas w naszej siedzibie. Jest grupa hazardzistów, robimy różne takie plenerowe imprezy również. Między innymi naszym takim prestiżem jest już w tym w przyszły rok, przepraszam, będzie dwudziestolecie festiwal, Międzynarodowy Festiwal Piosenki Abstynenckiej Zlot Rodzin, który no, od lat już jest międzynarodowy ze względu na nasz kontakt z Camp Zittau.
Stowarzyszenie Odnowa współpracuje z wieloma podmiotami z terenu powiatu lubańskiego.
Mamy dobry kontakt z zakładem karnym w Zarębie, mamy porozumienie takie między grup, między stowarzyszeniem z, ze Zgorzelca Apostolstwo Trzeźwości. Dzisiaj właśnie dogadałem się tutaj z chłopakami ze Szklarskiej Poręby też. Zrobimy takie porozumienie, którzy chcą z nami współpracować. Myślę, że, no, że dużo robimy, również dla miasta robimy dla dzieci taką imprezę Witaj Szkoło, tutaj w parku koło prokuratury, która no, też co, z roku na rok coraz więcej ma y, dzieci, ludzi, już dorośli ludzie nawet przychodzą. Y, no, no cieszy nas to, że, że jesteśmy zauważalni, że, że zaczynają nas y, widzieć różni wójtowie, burmistrzowie powiatu, że, no, że, że jest jakiś, y, no, można powiedzieć, te ciepło takie, którego gdzieś tam dawno nie było i powraca to wszystko do jakiejś takiej normalności. Przynależymy jeszcze oprócz tego do Dolnośląskiej Federacji Uzależnień Ślęża oraz od teraz, od tego miesiąca należymy do Dolnośląskiej Federacji Organizacji Pozarządowych.
Jest wiele organizacji na terenie powiatu, które mogą liczyć na wsparcie powiatu, władz samorządowych powiatu, ale Lubańskie Stowarzyszenie Abstynentów jakby w sposób taki szczególny, bo nie tylko jako Rada Powiatu, ale także jako tu reprezentant także grupy literackiej Nurt, bardzo ściśle współpracujemy właśnie z Odnową.
Darzymy się wzajemnym, wzajemną sympatią, a z naszej strony ogromnym szacunkiem dla tego, co to środowisko, czyli te, te, te władze, które tu dzisiaj aktualnie kierują stowarzyszeniem, jak wiele dobrego robią na rzecz środowiska osób uzależnionych. To jest nie do przecenienia, że to taka jest, to jest taka organizacja samopomocowa, która skupia samych, samych siebie, a więc osoby uzależnione i jeszcze niosą pomoc także tym, którzy po prostu próbują wyjść z nałogu. A kto, jeśli nie oni, mogą to robić najlepiej? Wydaje mi się, że robią to wspaniale i będę im dzisiaj życzył tego, aby właśnie w latach przyszłych także wykazywali dużo, dużo pracowitości na tym polu.
Starosta lubański Walery Czarnecki twierdzi, że to, co robi Odnowa na terenie powiatu, jest godne uznania.
Istnienie takich organizacji jest dowodem na wolę, e, moc i e, sposób zmiany myślenia, a więc są to takie walory umysłu ludzkiego, ale też i e, duszy, które pozwalają na to, że mimo pewnych rzeczy, które miały miejsce w przeszłości, a związane były, że tak powiem, z uzależnieniem, udało się to zwalczyć i powrócić do normalnego życia, ba, nawet z tymi doświadczeniami, a móc się dzielić i pomagać innym, którzy być może takie trudności mają przed sobą albo za chwilę będą mieli.
Po części oficjalnej rozpoczęła się zabawa taneczna, która trwała niemal do białego rana.